Siema byczki, z tej strony IPowered. Będę się starał teraz <laughs> normalnie co odcinek nowe przywitanie wymyślać, ale dzisiaj nie o tym. Pokażę wam, jak zrobić wyzwanie pod nazwą Zbierz bombonierki z przyjemnego parku, zielonych żywopłotów i sklepowej sadyby, bądź po prostu na angielski chocolate boxes. Tak. I trzeba je będzie zebrać trzy tylko, te, te bombonierki. I pierwszą, jaką znalazłem, znajduje się w tym miejscu, na tej ławeczce na zielonych żywopłotach. Także no, lecimy do kolejnej lokacji. Okej, byczki. Jestem już na drugiej lokacji bombonierki bądź chocolate boxa, normalnie. Ja na zielonych żywopłotach znalazłem tylko dwie. Pokażę wam jeszcze dwie lokacje tych właśnie bombonierek bądź chocolate boxów na przyjemnym parku i na sklepowej sadybie. I tak, drugi, który udało mi się znaleźć na zielonych żywopłotach, będzie na tym stole. I co? Lecimy już do przyjemnego parku. Okej, także pierwszą lokalizację na przyjemnym parku, jaką wam pokażę, będzie to ten domek taki śmieszny. Na mapie wygląda on tago. I o kurde, co tu się powłączało. I będzie to na tej szafce. Także co? Lecimy już do kolejnej lokacji. No i okej, ostatnią lokalizację na przyjemnym parku, jaką udało mi się znaleźć, jest to ten oto żółty domek. Na mapie to wygląda o w ten sposób. Wchodzimy sobie, skręcamy tutaj w lewo i po powinna tutaj się znajdować ta bombonierka właśnie na tym biurku, przy którym stoję. Także co? Lecimy do sklepowej sadyby. No nie ma innego wyjścia. No okej, pierwsza lokalizacja bombonierki, jaką wam pokażę, jest to ten sklep, ten sklep, ten domek na sklepowej sadybie. Wchodzimy sobie na górę i przy okazji mogę wam powiedzieć, żeście zostawili suba na tym kanale, jeżeli się filmik wam spodobał, i łapkę w górę. I co? Wchodzimy sobie do tego pokoju i na łóżku powinna być ta bombonierka. Jeżeli nie tutaj, to... Oj, przepraszam, na tym łóżku jednak będzie się znajdowała ta bombonierka, także co? Lecimy do ostatniej lokacji. No i jestem już na ostatniej lokacji naszych bombonierek wspaniałych. I ostatnia znajduje się w tym miejscu, tutaj na tej półce, o, którą zniszczyłem w tym momencie. Ale co? Ja się muszę z wami pożegnać, także dzięki za oglądanie tego odcinka. Możesz zostawić subskrypcję, tak jak już mówiłem. I potrzebujesz tylko trzy zebrać. Tutaj, prawda, bombonierki. Ja się z tobą żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!